Marzysz o AIRRIDE w swoim aucie? Poczekaj, pokażę Ci, z czym będziesz musiał się zmierzyć.
The real. You looking at the real.
AIRRIDE jest wiadomo po co. Możesz zejść ekstremalnie nisko, nawet bez chorych naciągów, nie martwiąc się, czy auto nadal będzie skręcać. Jednak uwaga, z tak cienką blachą wystarczy raz zapomnieć się, że masz skręcone koła, gdy opuszczasz auto i kończysz z pogiętymi błotnikami.
Bite my style. I got a paralegal on the squad right now. Wow, I could put the pro at profound. When you
Wiadomo, na autostradzie jeżdżę dosyć nisko, na wyboistych drogach podnoszę auto wysoko, żeby nie martwić się o zderzak, o dokładki, o podłogę. Bo to jest auto na co dzień, nie chcę się tym martwić. Ale wiąże się z tym jeden minus. Tylko na jednej wysokości geometria zawieszenia będzie poprawna, więc trzeba to przemyśleć wcześniej, ustawiając ją. Trzeba ustawić auto na wysokości, na której najczęściej będziemy jeździć i później się jej trzymać, bo na każdej innej będzie nam ścinać opony. Wiadomo, nie jest to idealne rozwiązanie, ale czego można było oczekiwać, tak jest zbudowane to zawieszenie.
You looking at the real.
Mimo wszystko po zrobionych 30 tysiącach kilometrów moja opona na osi napędowej wygląda tak, więc nie jest to aż tak wielkim problemem, jeśli po prostu pilnujesz wysokości w trasie. Kolejna sprawa to lampy. Nowsze auta z ksenonem są wyposażone w autopoziomowanie reflektorów, ale jeśli planujesz włożyć AIRRIDE'a do starszego auta, musisz o tym pamiętać, żeby albo dołożyć autopoziomowanie, albo po prostu aktywnie korygować wysokość tych świateł, żeby nikogo nie wkurzać, nikogo nie oślepiać i tak dalej. Tutaj dobrze to widać na ścianie. Mimo że podnoszę zarówno przód i tył auta jednocześnie, to ta linia odcięcia świateł znacząco się podnosi i opada, więc na drodze będzie to miało jeszcze większe znaczenie. Więc albo dokładamy autopoziomowanie, albo korygujemy na bieżąco pokrętłem, żeby nikogo nie oślepiać. Kolejna sprawa może wydawać się oczywista, ale w natłoku obowiązków i w pośpiechu można o tym zapomnieć. Trzeba upewnić się po prostu, gdzie stoimy, żeby nie opuścić zderzaka na jakiś wielki kamień, na nierówność na parkingu lub coś w tym rodzaju. Niby to oczywiste, ale zdarzyło mi się opuścić miskę olejową na krawężnik. Na szczęście prędkość upadania była na tyle mała, że nic tam się nie uszkodziło, po prostu trzeba o tym pamiętać. Komfort. Temat rzeka. Ilu użytkowników, tyle opinii. I wcale się nie dziwię, bo istnieje mnóstwo amortyzatorów i poduszek, od których może ten komfort zależeć. Żeby ten komfort poprawić, można zastosować wyspę, można założyć 4 zawory zamiast 2, żeby zminimalizować ryzyko przechylania się auta na zakrętach. No i właściwie to tyle.
Zima i temperatury na minusie, czyli co zrobić, żeby AIRRIDE dzielnie służył w zimę. Przede wszystkim zadbać o dobre filtry i wypuszczać regularnie wodę z butli, bo jeśli znajdzie się jej tam za dużo, to gdy zamarznie, zawory przestaną działać prawidłowo. Poza tym raz na rok kontroluję stan miechów, czy nie są przetarte, uszkodzone itd. Dlaczego to jest tak ważne? Dlatego, że jak auto opadnie nam całkowicie na ziemię, to nawet nie wjedzie na lawetę i będziemy musieli kombinować na miejscu.
Check, check, check me out. I keep it all 100, got the recipe now.
Jeszcze jedna sprawa. Butle i kompresory zajmują nam miejsce w bagażniku, więc musimy wziąć to pod uwagę, jeżeli zależy nam na dużej przestrzeni bagażowej. Jeśli nadal Cię nie zniechęciłem, śmiało, montuj AIRRIDE w swoim aucie. Dla mnie to było takie małe spełnione marzenie z dzieciństwa, żeby mieć coś takiego. I jeszcze jedna sprawa. Czy zachęcam do montażu samodzielnie? Jeżeli chcesz to zrobić byle jak, absolutnie nie. Jeżeli zadbasz o bezpieczeństwo <laughs> swoje i osób, które będziesz przewoził, jak najbardziej. To nie jest aż tak trudne, jak się wydaje. Do następnego.